Cześć kochani, witajcie tu Natural Fit Passion. Dzisiaj chciałabym poruszyć bardzo fajny temat, ponieważ temat nabiału. Czy jeść ten nabiał, czy nie, co o nim uważamy, czy go też spożywamy, czy nie, jak w ogóle odróżnić ten dobry produkt od tego z gorszego źródła. No i tak pomyślałam sobie, że to jest też dobry, dobry moment, ponieważ wiele ludzi bardzo lubi nabiał, wręcz nie wyobraża sobie wykluczenia nabiału z diety. I tutaj zajmiemy się dzisiaj przedstawieniem nabiału. Jakby wymienimy sobie za i przeciw, też w kontekście nabiału pasteryzowanego i niepasteryzowanego i odróżnienia tych produktów jeden od drugiego, czyli typu czy możemy jeść, możemy pić mleko, czy możemy pić, czy możemy jeść produkty typu masło, typu twaróg i jak w ogóle to, to się ma do zdrowia człowieka. Także moim zdaniem ciekawy temat i w wielu publikacjach naukowych zauważono, że ten nabiał niestety jest pożywką dla wielu patogenów, czyli bakterii szczególnie. Oczywiście no, pasożyty też jak najbardziej, grzyby i tak dalej, ale jest to produkt, na którym rozwijają się wszelkiego rodzaju patogeny. I teraz tak, jest nabiał pasteryzowany i niepasteryzowany. I spożywając nabiał pasteryzowany, dostarczamy do organizmu już w, w dużym stopniu zmodyfikowany produkt, czyli pościnane białka, ważne dla naszego organizmu, ubogie w enzymy, które pomagają trawić ten nabiał tak jak on występuje naturalnie w, w przyrodzie. No i tak naprawdę rozregulowuje gospodarkę hormonalną, ponieważ krowy, dając mleko, mają nadprodukcję estrogenów, które nie są usuwane z tego mleka na przykład, tylko one w tym nabiale się znajdują, więc duża ilość spożywana produktów z nabiałem wpływa na to, że kobiety na przykład, to może się tak objawiać, że kobiety mają bardzo bolesną miesiączkę, ponieważ ten poziom hormonalny jest zmieniony, można powiedzieć od zewnątrz, wpływamy na organizm od wewnątrz. I tutaj dlatego pod tym względem należałoby ograniczyć ten nabiał, ale jest jeszcze wiele innych skutków dla organizmu. Między innymi, jeśli mamy na przykład nieszczelność jelit, to ten nabiał powoduje różnego rodzaju alergie. Oczywiście powoduje też, znaczy jeśli osoba ma jakąś nietolerancję, no to również daje to skutki uboczne w postaci brzucha napompowanego od razu po zjedzeniu, tak? Czyli widzimy, że mamy problem ze strawieniem tego produktu.
I możemy spodziewać się różnego rodzaju alergii na skórze. Znaczy organizm po prostu wyrzuca, wyrzuca ten produkt, ponieważ mu nie służy, a dodatkowo mamy problem ze zaśluzowaniem organizmu. Ja to na sobie zauważyłam, że kiedy miałam po prostu jakieś infekcje gardła, to te infekcje nawracały, a po odstawieniu nabiału nie było śluzu w zatokach, nie było śluzu, który spływa z nosa do gardła, czyli naprawdę bardzo odczułam, bardzo pozytywny skutek zauważyłam, od kiedy zmniejszyłam, bądź był taki okres, że całkowicie odstawiłam nabiał. Zastępowałam to mlekami roślinnymi, ale tutaj też trzeba uważać, jakie mleka stosujecie, bo tam też bardzo dużo substancji dodatkowych się znajduje, gdzie nam one są niepotrzebne i dodatkowo obciążają organizm. Więc tutaj jak najmniej przetworzone, nie bez cukru, więc tutaj tak to, w ten sposób to się odbywało. Natomiast powiem Wam tak, nadmiar nabiału nie jest dobry dla organizmu. I teraz powiem Wam tą drugą stronę, bo tutaj mówiliśmy o nabiale pasteryzowanym, a teraz powiem o niepasteryzowanym. Czyli na przykład jeśli kupujemy z bazaru mleko prosto od krowy, twaróg, masło, to te produkty po kilku godzinach od stania w takiej temperaturze pokojowej powoduje, powoduje to namnożenie bardzo dużej ilości bakterii. Czyli na przykład jakieś różnego rodzaju salmonelle, różnego rodzaju bakterie, które znajdują się na tym produkcie namnożone, my spożywamy i organizm może sobie z nimi nie poradzić. Powoduje to różnego rodzaju stany zapalne. Później ten nadmiar gdzieś organizm musi odłożyć, więc często pojawiają się zapalenia stawów, reumatoidalne zapalenie stawów. To się wszystko odkłada, ten śluz gdzieś musi organizm wyrzucić. Wyrzuca w postaci właśnie chorób, oczyszczania organizmu. Czyli na przykład jak ktoś ma często katar, to też wszystko jest, może być spowodowane tym efektem oczyszczania organizmu, nie samej choroby. Natomiast później na takiej bombie, jak nam, namnożone są bakterie, to organizm jest obciążony dodatkowo. Więc tutaj musimy zwrócić uwagę na to, na przykład na bazarku często kupowaliśmy takiej pani, która jeździła z własną lodówką. To też było nie, niesamowite, że naprawdę ona jako jakby zainwestowała w taki sprzęt, nie wiem, czy miała świadomość tego, ale naprawdę jeździła z taką małą lodóweczką, gdzie można było te produkty zakupić od niej. Więc jeśli macie jakby dostęp do takich produktów, to jak najbardziej polecam, czyli świeże, tego samego dnia, można powiedzieć pobrane, czyli na przykład jeśli to jest mleko od krowy, no to wydoj- krowa musi być wydojona tego samego dnia, jak najszybciej spożyć taki produkt. Wtedy on ma bardzo dobre właściwości. Dodatkowo mleko, enzymy, które ma dodatkowo enzymy, które trawiają laktozę, czyli tak zwany enzym laktaza tam jest i też wspomaga, czyli to mleko nie jest tak obciążające dla organizmu. Jeśli chodzi o takie produkty niepasteryzowane, takie jak masło, to jak najbardziej polecamy. Też oczywiście mogą mieć namnożone bakterie, ale masło zawiera bardzo dużo witamin rozpuszczalnych w tłuszczach i te witaminy są dla nas istotne i niezbędne, czyli nie ograniczamy się w spożyciu masła chociażby, tak? Jeśli chodzi o twaróg, to też od czasu do czasu jak najbardziej zalecamy, ale też z produktów niepasteryzowanych. Tutaj jest wielka korzyść spożywania produktów niepasteryzowanych i tak i tak jakby dużo większa niż spożywając produkty pasteryzowane. One naprawdę są prozapalne, także uważajcie na to. Wiem, że może trochę filmik chaotyczny, ale jest ciężko wytłumaczyć takie rzeczy, więc zauważcie u siebie, odstawcie na jakiś czas, zobaczycie, jaka będzie poprawa. Jak będziecie się czuli, że na przykład rano wstajecie, nie macie zatkanego nosa, nie ma, nie spływa Wam nic do gardła, więc naprawdę takie rzeczy są odczuwalne praktycznie od razu. Jeśli ktoś jest mocno zaśluzowany, no to wiadomo, że potrzebuje więcej czasu, czyli na przykład tydzień lub dwa, dopiero wtedy odczuje różnicę. A tutaj tak naprawdę efekt u nas był od razu. Także serdecznie Was zapraszam do oglądania następnych filmików. Mam nadzieję, że wiedza istotna, że troszkę Wam rozwiało tych wątpliwości na korzyść nabiału niepasteryzowanego. No i zapraszamy do następnych odcinków. Pa!